Postanowiliśmy zrobić taki odcinek Q&A.
Folklor robi dużo bobków.
No, to jest już <laughs> ciekawa historia. Mam 32 lata.
Dodałabym jeszcze kilka tych wad, ale <laughs> co?
Celem jest dojść do 100 tysięcy obserwujących. Nie lubię disco polo. Cześć, z tej strony Buźka, czyli entersi.
I Karo.
Słuchajcie, dostajemy od Was mnóstwo wiadomości prywatnych na Instagramie z różnymi pytaniami. Tych pytań jest tak dużo, że nie jesteśmy w stanie na nie co chwilę odpowiadać, ale postanowiliśmy zrobić taki odcinek Q&A, gdzie odpowiemy na te najbardziej powtarzające się, a jeżeli będziecie mieć kolejne, to oczywiście piszcie pod filmem tutaj pod tym, będziemy je zbierać i co jakiś czas będziemy się starać taki odcinek Q&A zrobić, żebyśmy po prostu mogli zaspokoić Waszą ciekawość.
Pytania mamy już zebrane, więc co? Zaczynamy.
Myślę, że tak. Będziemy czytać pytania z telefonu, bo sobie je wypisaliśmy, te najbardziej powtarzające się. No i zrobimy tak, że każdy odcinek Q&A to będzie taka dyszka pytań, na które będziemy odpowiadać.
Tak, lecimy z magiczną dziesiątką pytań. Skąd się wziął pseudonim Pan Buźka?
Oj tak, to jest pytanie, które chyba słyszę najczęściej. Czy to na TikToku, czy to na Instagramie, czy chociażby tutaj pod filmikami. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Także teraz mam możliwość opowiedzieć o tym, skąd się wziął pseudonim Buźka i jak właściwie to wszystko się zaczęło. Historia jest gająca z zamierzchłych czasów, bo pamiętam, że jeszcze jak byłem w podstawówce, to była druga albo trzecia podstawówki, kiedy ten pseudonim został mi nadany. A nadał go mi mój WF-ista, czyli nauczyciel WF-u, tak?
WF-u.
A dlaczego? Dlatego, że ja mam na nazwisko Gembski, co się kojarzy trochę z gębą, ale no, gęba może nie jest jakoś ładnym określeniem, więc nazwał mnie Buźka. I od drugiej podstawówki wszyscy na mnie, słuchajcie, mówią Buźka, odkąd tylko pamiętam. Natomiast skąd się wziął pan Buźka? To już troszeczkę wyszło z przypadku. Ja jeździłem na obozy, kolonie, gdzie byłem wychowawcą i dzieci nie mogły do mnie mówić Buźka, no bo wiecie, była różnica wieku, trzeba było zachować tę formę pan, pani, więc dzieciaki zaczęły mówić do mnie panie Buźko. No i pseudonim artystyczny właściwie wymyślił się całkowicie sam, poszło. Pan Buźka zostało wymyślone.
Super, cały czas jesteś Buźka. No dobra, lecimy dalej. Jakie jest wasze największe marzenie? Okej.
No, to takie trudne pytanie.
Tak, no bo marzenia się zmieniają, więc w zasadzie jest takie, że jak już...
Raz, że się zmieniają, a dwa, że tych marzeń jest dosyć sporo, bo my ogólnie lubimy realizować swoje marzenia, więc jak już jedne zrealizujemy, to właściwie pojawiają się kolejne. Natomiast tu jest pytanie, jakie jest wasze, więc nie wiadomo, czy chodzi o to, żebyś ty powiedziała swoje, czy ja swoje, czy chodzi o to, żebyśmy powiedzieli wspólne marzenie. Więc może zrobimy i tak, i tak. Ty powiesz swoje, ja powiem swoje, a później powiemy jakieś takie nasze wspólne marzenie, ok?
Dobra. Tak, jasne.
To zacznij.
Na teraz moje największe marzenie to zmienić samochód. <laughs> Twoje, Buźka?
Moje to jest takie trochę większe marzenie, to jest takie marzenie, które już od wielu lat mam. Chciałbym polecieć do Kalifornii. To jest, wydaje mi się, stan w Ameryce, który najbardziej do mnie przemawia, czyli ta słoneczna Kalifornia, plaże, muzyka, ten taki chill, palmy. To jest coś, co chciałbym zobaczyć na własne oczy. Natomiast jakie jest nasze wspólne marzenie? Może to nie będzie do końca marzenie, ale to będzie raczej chyba taki cel, wydaje mi się. Kiedy zakładaliśmy kanał Entersów, od początku powiedzieliśmy sobie, że naszym takim celem jest dojść do 100 tysięcy obserwujących. I to jest taki nasz taki próg, do którego dążymy, do którego chcielibyśmy w miarę szybko dojść.
Tak.
No i mam nadzieję, że nam w tym pomożecie i będziecie subskrybować nasz kanał, bo jeżeli będziecie to robić, to właśnie nasz taki prywatny cel się spełni i będziemy Wam za to bardzo wdzięczni.
Się spełni. No dobrze, to lecimy z kolejnym pytaniem. Jak się poznaliśmy?
No, to jest już <laughs> ciekawa historia, wydaje mi się, ponieważ zanim zeszliśmy się, zanim byliśmy w związku, no to znaliśmy się już dużo, dużo dłużej. Pierwszy raz zobaczyliśmy się na szkoleniu, które organizowałem. Prywatnie jako Bartek prowadziłem wiele szkoleń z animacji, a także z iluzji dla innych animatorów. No i na jednym z takich szkoleń właśnie pojawiła się Karo. I wtedy oczywiście już polubiłem Karo, już wydawała mi się bardzo sympatyczna, no ale wiecie, to było pierwsze nasze spotkanie. Natomiast bardzo mnie urzekła tym, że jest taką optymistyczną, roześmianą i taką wiecznie starającą się wprowadzić dobrą energię osobą. I to mnie bardzo urzekło. I można powiedzieć, że od tamtego szkolenia, od tamtej pory nasze drogi krzyżowały się w różny sposób. Natomiast jak to było z twojej strony, kiedy tak naprawdę stwierdziłaś, że okej, ten gość jest fajny, może nawet mi się podoba?
W ogóle faceci w animacji to jest rzadkość, więc tak jakby to było już takie wow, że o, pan Buźka, ale zanim poznałam pana Buźkę, no to sprawdziłyśmy z siostrą, kto to w ogóle jest i tak, no Taki po prostu gościu w żółtym stroju. <laughs> Jak już byliśmy na szkoleniu, naprawdę profesjonalizm, to jak tańczył, no po prostu wow.
No i tak coraz bardziej się do siebie zbliżaliśmy, aż w końcu to musiało wykiełkować. No.
Tak, dokładnie. No dobrze, kolejne pytanie.
Jakie mamy kolejne pytania?
Jaka jest wasza najlepsza zaleta i najgorsza wada?
No dobra, to ja wydaje mi się, że wiem. Ciężko mi wybrać, która zarówno wada i zaleta, która jest taka największa, więc myślę, że tak powiem po dwie, trzy, bo ciężko mi wybrać. Może zacznę od wad, <laughs> żeby później był lepszy wydźwięk.
To ja potwierdzę.
Dobrze, więc moja wada jest taka, że dość szybko potrafię się denerwować, ale nie tak, że wybucham złością, tylko że coś mi może nie pasować i to po mnie widać. To tak, to mam taką wadę. Kolejna wada to jest taka, że czasami potrafię zbyt zatracić się w pracy i to jest, można by powiedzieć, że no jestem pracowity, to dobrze, ale u mnie to jest aż przesadzone momentami. Natomiast zalet, które wydaje mi się, że mam, chociaż ciężko jest mówić o sobie, ale wydaje mi się, że to jest na pewno punktualność. Jestem zawsze punktualny i dobrze zorganizowany. I ta ambicja, która no, przed chwilą powiedziałem, że to trochę moja wada, ale też zaleta, ponieważ dzięki tej ambicji mogę dochodzić do swoich celów, realizować je, do swoich marzeń i no, wydaje mi się, że dość ta praca pomaga mi w moim rozwoju.
Super.
Czy potwierdzasz to w ogóle?
Potwierdzam to, tak.
Uff.
Dodałabym jeszcze kilka tych wad, ale <laughs> wystarczy. To teraz ja. Najlepsza zaleta. Ja zacznę od zalet. Najlepsza zaleta to...
No pewnie. Bycie księżniczką.
Nie jestem księżniczką.
<laughs> Żartuję.
Nie jestem księżniczką, halo. Nie jestem księżniczką. Najlepsza zaleta... No to, że jestem optymistką. W sensie podejście do życia takie pozytywne, to pomaga. A najgorsza wada? To, że jestem...
Ciężko wybrać, nie?
Nie, nie ciężko wybrać. To, że jestem zapominalska i cały czas coś gubię i tak. I szukanie kluczyków to jest zawsze problem.
Zapominalska nie jesteś, ale fakt faktem, że tak roztargniona bym powiedział.
Jestem zapominalska. Tak, taka roztrzepana. Więc moi znajomi nawet kiedyś kupili mi do kluczy taką specjalną, słuchajcie, taki breloczek, gdzie jak się gwizdało, to on wtedy dzwonił i wiadomo było, gdzie te klucze są. Ten breloczek, słuchajcie, piszczał non-stop, więc go wyrzuciłam. Klucze nadal się...
Myślałem, że zgubiłaś.
Nie. A ile lat ma pan Buźka? <laughs>
O, to jest odpowiedź dosyć krótka. Słuchajcie, też zadawane mi jest to pytanie wielokrotnie, zwłaszcza jak na TikToku prowadzę live'y, to chyba to jest pytanie, które przewinęło się najwięcej razy, więc odpowiem jeszcze raz. Mam 32 lata,
To jak kiedyś będziecie oglądać ten odcinek, to powiecie, o Boże, ale Buźka jest już stary.
bo teraz nie jestem. <laughs>
Dobrze, nie jesteś stary, jesteś wiecznie młody.
Czytajmy kolejne pytanie.
Jakie jest ulubione danie Karoli? Ja bardzo lubię jeść, więc lubię bardzo dużo dań, ale chyba...
<laughs> To nie chodzi o ilość, tylko chodzi o to, co lubisz, a nie ile lubisz jeść.
<laughs> No zaczekaj, bo chciałam zacząć wymieniać. No, lubię karpatkę, ale lubię też kalafiorę.
Ale to jest deser, a to chodzi o danie.
Dobrze, lubię kalafiory i lubię zupę kalafiorową i dyniową.
To ja to tak zupgrade'uję trochę to pytanie. Gdybyś miała zjeść ostatni posiłek w swoim życiu, co to by było?
Zupa kalafiorowa.
Serio?
Tak, krem z kalafiora.
Mogłabyś wybrać totalnie wszystko. I zupa kalafiorowa?
Tak, lubię kalafiory.
To jesteś nienormalna.
Ty też. Dobrze, to zaraz zobaczymy, co jest dalej. O, jak mają na imię wasze króliki. To ja idę po króliki, to wam je od razu pokażę.
O! Słuchajcie, to skoro mamy takie pytanie, to od razu pokażemy wam nasze króliki. Także Karola teraz poszła je łapać, więc zrobimy tak, że tutaj będzie cięcie i my powrócimy za sekundę. Wy będziecie wiedzieć, że to jest za sekundę, a my postaramy się je teraz złapać. No i widzicie, jesteśmy już po przerwie razem z naszymi królikami. Jak widzicie, są dwa. Ja mam tego większego i starszego. To jest Salem. Salem, słuchajcie, urodził się, o, troszkę się wyrywa, nie lubi kamery.
Nie.
Urodził się w Wigilię 24 grudnia 2020 roku.
A to jest Falkor. Falkor jest mniejszy i urodził się 12 stycznia. Ale zobaczcie, ma takie niebieskie oczy i pomalowane oczka w ogóle. I miał być cały biały, ale niestety ma... <laughs> Znaczy niestety, super, ma kolorowe uszy.
Słuchajcie, i muszę wam powiedzieć, że do tej pory wydawało mi się, jak jeszcze nie mieliśmy królików, że no króliki to króliki, no po prostu gryzą, śpią, robią kupę i to wszystko, co króliki robią. Ale okazuje się, że co królik to inny charakter i te dwa różnią się tak mocno charakterem. Salem jest taki, że jest trochę złośliwy i jeżeli coś mu się to nie podoba, to bardzo mocno komunikuje, to potrafi tupnąć o ziemię, potrafi być niezadowolony, potrafi po prostu uciec, jeżeli po prostu jest niezadowolony. A Falkor jest takim przeciwieństwem.
Falkor robi dużo bobków.
Falkor jest w ogóle odważniejszy od Salema. O.
Tak.
Chyba jest bardziej ciekawski, tak?
Ciekawski.
Salem jest... O, czekajcie, bo troszkę mnie tutaj drapie. A, ja go też wezmę tutaj. Jest faktycznie bardziej ciekawski, ten mniejszy. Natomiast Salem lubi spokój i ciszę. Ten z kolei lubi, jak się dużo dzieje. Mają swojego Instagrama.
Tak.
Jeżeli byście chcieli zobaczyć, to tam wrzucamy ich, co jakiś czas wrzucamy ich zdjęcia. Salem and Falkor.
Widzieliście nasze króliki. To teraz idziemy dalej z pytaniami. Czym zajmujecie się na co dzień?
No to jeżeli śledzicie mój kanał, czy to na TikToku, czy chociażby na YouTubie od dawna, to myślę, że bez problemu odpowiecie na to pytanie sobie sami.
Prościzna.
Słuchajcie, jestem iluzjonistą i animatorem, komikiem.
Co?
Co prawda animatorem już troszkę mniej, bo już powoli odchodzę od takiej typowej animacji, gdzie tańczę czy bawię się z dziećmi. Natomiast iluzjonistą jestem jak najbardziej takim pełnoetatowym, to znaczy, że nie zajmuję się niczym innym więcej, poza oczywiście kanałem Entersi, ale to poniekąd się pokrywa. Natomiast jako pan Buźka przede wszystkim jestem iluzjonistą i to jest moje takie główne, docelowe zajęcie, takie na pełny etat.
Ja jestem animatorem czasu wolnego, ale też jestem instruktorem zumby. Bardziej dla dzieci, bo mam uprawnienia dla dorosłych, ale niestety nie lubię takich zajęć. I męczą mnie, za to zumba z dzieciakami, no to po prostu szał ciał. Prowadzę też na co dzień po prostu zajęcia z dzieciakami i jestem wychowawcą na obozach fabularnych w wakacje, więc zawsze wyjeżdżam na 2 miesiące daleko i po prostu szaleję z dzieciorami na obozach.
Ta rozrywka, turystyka, no to są te rzeczy, którymi się na co dzień zajmujemy.
Tak jest.
No dobra, zostały nam jeszcze chyba dwa pytania, tak?
Tak, lecimy z dziesiąteczką, czyli teraz lecimy na dziewiąte. Jakiej muzyki słuchacie? O!
Uuu. <laughs> No jak chodzi o muzykę, to ja nie wyobrażam sobie życia bez muzyki. Ja naprawdę jestem tak bardzo mocno wgłębiony nie tylko w samą muzykę taką, która leci, ale też lubię dużo ciekawostek o zespołach, których słucham. Też lubię się dowiadywać o nowych płytach, o nowych trendach muzycznych, także bardzo mocno wsiąkłem. Już od dziecka pamiętam, muzyka mi towarzyszy w życiu. Natomiast jak chodzi o gatunki, ciężko powiedzieć, że słucham jednego gatunku czy dwóch, bo słucham bardzo zróżnicowanej muzyki. Zawsze mówię, że słucham po prostu dobrej muzyki. Natomiast takimi głównymi nurtami to jest przede wszystkim rock, to jest hip-hop, to jest jazz, blues, trochę elektroniki, funk, także to jest bardzo duży miszmasz rzeczy, których słucham, ale generalnie staram się wyszukiwać takie perełki, jakieś świeże, nowe brzmienia i to mnie pasjonuje, tak zagłębić się w muzykę. Natomiast jest jeden, jedyny chyba gatunek, który po prostu nigdy nie mogę zdzierżyć i którego nie lubię. Jestem znany tego w swoim towarzystwie. Zawsze powtarzam, że w każdym gatunku muzycznym znajdą się dobre piosenki poza jednym. I możecie mnie hejtować teraz w komentarzach, boję się, że tak będzie, bo prawdopodobnie większość ludzi będzie miała inne zdanie, ale ja na przykład nie lubię disco polo. Jestem ogromnym fanem, znaczy fanem, ojejku, <laughs> wrogiem. Jestem ogromnym wrogiem tego gatunku muzyki. To nie jest tak, że ja na weselach to mogę się pobawić. Nie, ja nawet na weselach się przy tym nie bawię. Także jeżeli komuś to nic się nie podoba, pewnie będzie wiele takich osób, to błagam, nie hejtujcie w komentarzach za to.
Bywa. Ja nie mam też jednego takiego rodzaju muzyki, którego słucham, no bo to zależy od nastroju. Czasami mamy taki dzień, kiedy chcemy posłuchać czegoś spokojniejszego, ale takim najbardziej ulubionym to jest taki alternatywny rock. Nie lubię takiego, znaczy lubię klasyczny i normalny, ale taki alternatywny, polski, nice. Bardzo lubię słuchać. I toleruję disco polo. Sama bym sobie nie włączyła w życiu, ale jak jestem na weselu, to spoko. I ostatnie pytanie. Jakie zwierzęta lubicie? <laughs> Okej.
Dobrze, to ja zacznę, bo myślę, że u mnie to jest oczywiste i za chwilę ty powiesz o swoich zwierzętach. Słuchajcie, no ja może widać, że gdzieś się przewijają u nas tukany. Mam wiele rzeczy z tukanem, to jest właśnie chociażby ten pluszak, mam też kubek, długopis, wiele różnych akcentów tutaj pewnie u nas czasami w odcinkach widzicie. Także u mnie moim ulubionym zwierzakiem jest tukan.
Ja w ogóle lubię zwierzaczki, ale ja lubię bardziej psy, koty, w ten sposób. No i nasze królisie.
Słuchajcie, doszliśmy do końca naszych pytań. 10 pytań przerobiliśmy. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście o nas i może wpadły Wam jakieś nowe pytania. Jeżeli chcielibyście zadawać kolejne, to zapraszamy do robienia tego pod tym filmem. Bardzo zachęcamy, żebyście to robili, bo my mamy materiał, żeby kręcić kolejne takie odcinki, a podobają nam się takie Q&A, bo możemy Wam trochę przekazać informacji o sobie, możemy się lepiej dzięki temu poznać.
Słuchajcie, subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapki w górę, obserwujcie nas na Instagramie i zapraszamy Was za tydzień o 14:00.
Do zobaczenia.
No teraz jest moment, kiedy ty możesz mówić.
Aha. Też go wziąć od razu.
Na Instagramie albo w komentarzach pod... Jeszcze raz co zrobimy?